Ocenimy sobie dzisiaj tortellini z zamrażarki w Biedronce. Znalazłam takie właśnie tortellini z warzywami w sosie grzybowym i powiem Wam, że czytając sobie ten skład, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, bo kilka lat temu takie mrożonki miały okropne składy. W tym momencie to się zmienia na plus, dlatego że mamy tutaj najpierw warzywa, czyli tego składnika jest najwięcej. Mamy tutaj 35% warzyw, brokuły, papryka, pomidory, cebula. Później mamy tortellini gotowe. Później mamy sos grzybowy, który jest zrobiony po prostu z mleka, grzybów i oliwy z oliwek oraz śmietanki, także to też mnie bardzo fajnie zaskoczyło. Dodali tutaj skrobię kukurydzianą i skrobię modyfikowaną ziemniaczaną, żeby to się zagęściło. Mamy również tutaj natkę, mamy pieprz i mamy pieczarki. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o stricte skład, to ja nie mam się do czego doczepić, ale na pewno doczepiłabym się do tego, że w porcji 300 gramów mamy 270 kalorii i tylko 12 gramów białka. Dla mnie to zdecydowanie za mało jak na takie danie ala obiadowe, kolacyjne. Chciałabym, żeby to było minimum 20